Bogu rodzicom, dziewicom, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziślij nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam.
Maryjo, jestem przy Tobie, tak jak co dzień o tej godzinie i w tym miejscu. Patrzę na Ciebie przede wszystkim sercem i oczami pełnymi ufności, jak dziecko, które prosi o pomoc swoją mamę. I dobrze to już wiem z własnego doświadczenia, że to Ty prowadzisz mnie przez życie. Jednak w codzienności życia często odczuwam, że czegoś mi brakuje. Zewnętrznie można mieć wszystko, a wewnątrz często serce jest niespokojne. Brakuje nam w życiu wielu rzeczy: zdrowia, pieniędzy, dachu nad głową. Ale najgorzej jest już wtedy, kiedy zaczyna brakować wiary, nadziei i miłości. Ale czy my w ogóle wiemy, czym jest wiara, nadzieja i miłość? Na pewno nie jest wiedzą, bo gdybyśmy do końca poznali Boga, to Bóg przestałby być Bogiem. Wiara jest więc łaską daną za darmo od Boga i od mojej decyzji zależy, czy ten dar przyjmę. Jeżeli zrobię to autentycznie, to wiara stanie się moim największym szczęściem. Z kolei nadzieja nie jest tylko jakąś tęsknotą czy marzeniem o szczęściu i rozwiązaniu wszystkich moich trudnych spraw. Prawdziwa nadzieja jest pewnością, że Bóg się o mnie zatroszczy i wszystko spełni według swojej woli w taki sposób, który będzie dla mnie najlepszy.
Czym zatem jest miłość? Wydawać by się mogło, że miłość związana jest tylko z uczuciem. Jednak uczucia bywają ulotne. Miłość to dar, który się nigdy nie kończy. Miłość to odpowiedzialność i wierność, bez względu na okoliczności życia. I mimo że oddzielamy te trzy cnoty od siebie, to jednak wszędzie chodzi o miłość. Bo prawdziwa miłość jest wiarą i nadzieją. Jeżeli kocham naprawdę, to wierzę temu, kogo kocham. Jeżeli kocham naprawdę, to pokładam nadzieję w tym, kogo kocham. Jeśli ktoś lub coś zniszczy we mnie wiarę, nadzieję, miłość, to wtedy można stracić sens tego wszystkiego i się załamać. I nie wystarczy wtedy, że ktoś ci powie: nie martw się, będzie dobrze. Często mimo nawet dobrych intencji mogą to być puste słowa. Lepiej wtedy powiedzieć: będę modlił się za ciebie. Jeśli mogę ci pomóc, to po prostu powiedz. Będąc tutaj w kaplicy Matki Bożej i patrząc nieraz na ludzi, którzy tutaj przychodzą, coraz bardziej przekonuję się, że ci wszyscy ludzie przychodzą tutaj właśnie po to, aby odzyskać wiarę, nadzieję i miłość. Zawsze ujmujące jest to dla mnie, w jaki sposób pielgrzymi pokonują drogę pokutną wokół ołtarza. Idąc na kolanach, wpatrują się tylko w oblicze Matki. Niektórzy w tym czasie chcieliby streścić Maryi całe swoje życie, wypowiedzieć to wszystko, co leży im na sercu, z czym może już od dłuższego czasu sobie nie radzą. Niektórzy też w tym momencie po prostu płaczą lub nawet można usłyszeć jęk rozpaczy. I kiedy już okrążą ołtarz i wychodzą z drugiej strony, nieraz miałem takie wrażenie, jakby otrzymali nagle jakiś znak, że wszystko jednak się ułoży i wyprostuje w życiu. To bliskość Matki to sprawia. To Ty, Maryjo, pomagasz odzyskać pokój serca i pozwalasz na nowo spojrzeć na swoje życie z wiarą, nadzieją i miłością.
Bóg zapłać księdzu Mateuszowi Ryckowi, ojcu duchownemu pieszej pielgrzymki diecezji legnickiej na Jasną Górę za dzisiejsze rozważania apelowe. Są dzisiaj na apelu przedstawiciele tejże pielgrzymki, którzy podejmą trud nocnego czuwania. Obecni są także szafarze nadzwyczajni z parafii Podwyższenia Krzyża Świętego i Świętego Herberta z Katowic wraz z zgromadzonymi tutaj w kaplicy Cudownego Obrazu Matki Bożej, jak i tymi wszystkimi, którzy łączą się z nami za pośrednictwem telewizji, radia, internetu, jak każdego dnia pragniemy naszą modlitwą otoczyć cały Kościół Święty Ojca Świętego Franciszka. Polecamy polski episkopat na czele z księdzem arcybiskupem Tadeuszem Wojdą, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Modlimy się za obecnego wśród nas księdza arcybiskupa Wacława. Polecamy nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem. Prosimy za jasnogórską wspólnotę ojców i braci Paulinów. Polecamy Tobie, Maryjo, sprawę powołań kapłańskich, zakonnych i misyjnych. Prosimy o dar pokoju w naszych sercach, na Ukrainie, Ziemi Świętej. Tobie oddajemy wszystkie intencje zapisane w Wielkiej Księdze Modlitwy Apelowej. Prosimy za wszystkich dobrodziejów naszego sanktuarium i klasztoru. Polecamy wszystkie osoby chore, cierpiące, tych, którzy łączą się z nami w tej świętej godzinie apelu jasnogórskiego. Odmawiamy tajemnicę bolesną Różańca Świętego, dźwiganie krzyża przez Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. W swoim sercu, Mario, składamy wszystkie intencje, które mamy w naszych sercach. Polecamy intencje tych wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę.
Polecamy archidiecezję częstochowską, dziś w sposób szczególny siostry Felicjanki, u których przebywasz w wizerunku świętego nawiedzenia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Księdza arcybiskupa Wacława prosimy o udzielenie nam pasterskiego błogosławieństwa.
W diagnozie współczesnego świata Jan Paweł drugi wskazał, że największym grzechem jest utrata poczucia grzechu. To odnosi się również do kłamstwa. I nazwanie kłamstwa po imieniu oburza świat. Dlatego już nie dziwimy się, że z Muzeum drugiej wojny Światowej usunięto przysięgę żołnierzy Armii Krajowej. Czyżby to była nowa lekcja historii i teraźniejszości? Dlatego prosimy, Maryjo, ochroń nas od kłamstwa, które jest owocem grzechu. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Królowej anielskiej śpiewajmy, różami uwieńczmy jej skroń, jej serca w ofierze składajmy.